Witam Państwa, Patryk Mirosławski, to jest program AS Wywiadu. Jesteśmy w winiarni La Bodega na Nowym Świecie w Warszawie. Dziś moim Państwa gościem były świetny reprezentant Polski, Lesław Ćmikiewicz.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy Polska pamięta jeszcze Lesława Ćmikiewicza?
Myślę, wie pan, mogę się kojarzyć z jednego faktu, że istnieje jeszcze taka drużyna Orły Górskiego. Jestem prezesem Stowarzyszenia Orły Górskiego. Jeździmy jeszcze po Polsce i gramy. Chętnie nas ludzie zapraszają. Pan o tym nie słyszał, prawda?
Nie, słyszałem, jak przygotowywałem się do wywiadu, to oczywiście przeczytałem i te informacje.
Tak? A, jest takie stowarzyszenie, jeździmy. Ale chciałem panu powiedzieć, że dużym zaskoczeniem jest dla mnie fakt, że wiele szkół przyjmuje za patrona Kazimierza Górskiego i tak jesteśmy często również i zapraszani jako goście honorowi na te uroczystości.
Mhm.
I myślę, że to jest bardzo miłe, bardzo fajne, że ludzie jednak pamiętają o osobie Kazimierza Górskiego, zasłużonego naszego trenera. Był wielkim autorytetem. I co dziwne, pamiętają o tym młodzi ludzie, bo to młodzi ludzie decydują o tym, kto będzie patronem szkoły.
Ale pamiętają też właśnie ze względu na Was, na te akcje, które robicie, bo my w Polsce mamy często takie ja mam wrażenie, że jak ktoś umiera, to nie ma go też w naszej pamięci, niezależnie od tego, co osiągnął. A jednak Górski cały czas gdzieś w tej świadomości ludzi jest.
No, ja myślę tak, że postać Kazimierza Górskiego była na tyle szacowna, że wszyscy, jego kochała cała Polska. No, nie ma co ukrywać.
Mhm.
Kochała go cała Polska. A to był no, wdzięczny człowiek. Za to on każdemu kibicowi poświęcił czas. Dla niego nie było ten lepszy, ten gorszy. Przychodzili ludzie często z ulicy z pomysłami, jak można zdobyć Mistrzostwo Świata i Kazio ich chętnie wysłuchał. I za to go kochali kibice. Jedno z jego ostatnich słów, jakie mówił, chcąc podsumować cały dorobek trenerski, to powiedział: mam nadzieję, że nie zawiodłem kibiców.
Mhm.
Dla niego to było również ważne.
Oprócz tego prezesowania stowarzyszeniu, czym pan się jeszcze zajmuje zawodowo dzisiaj?
Niczym.
Niczym?
Niczym. Jestem dobrym dziadkiem, opiekuję się wnukiem i wnuczką. Jeżdżę tak, jak pan mówi, na zaproszenie, a oprócz tego jestem działkowiczem. Ja już prowadzę swobodny Żywot.
Mhm.
Staram się mieć jak najmniej stresów.
W tym pierwszym pytaniu, które zadałem, czy Polska pamięta jeszcze Lesława Ćmikiewicza, tak naprawdę chciałem zapytać o to, czy Polska nie zapomniała zbyt szybko o panu, bo mam wrażenie, że mógł pan, szczególnie później jako trener, dostawać więcej szans i trochę więcej zrobić. Czy się mylę?
Wie pan, funkcja trenera jest, to nie jest praca, która zawsze daje satysfakcję.
Mhm.
Takich trenerów jak Górski był jeden. Reszta ludzi albo odchodziła szybciej, albo odchodziła wcześniej. Ja myślę, że jako trener ja nie spełniłem się. Ja sam osobiście czuję brak satysfakcji z tego, że byłem kiedyś trenerem i w to takich dziwnych okolicznościach, bo nawet zostałem trenerem, selekcjonerem na krótko, na 3 mecze zastępowałem chorego Andrzeja Strejlaua, ale to było pełnienie funkcji, ale to było pełnienie funkcji wbrew mojej woli, więc ja tego nie chciałem praktycznie, więc i ten ślad taki został, więc
Mhm. To było pod koniec eliminacji, prawda? 9-4. Mhm. Nie było nigdy szansy, żeby pan był pierwszym?
nie przyniosła mi satysfakcji ta praca jako trenera.
Mhm.
Chętnie bym się spełniał jako trener z młodzieżą, z dziećmi. To lubiłem robić, bo to jest wdzięczna praca. Zresztą przez długi okres odpowiadałem za sport, za piłkę nożną dzieci.
Mhm.
Przecież zakładałem uczniowskie kluby sportowe, program, który istniał i który jeszcze istnieje do dzisiaj, jest aktualny. Przecież turnieje Marka Wielgusa, turniej z podwórka na stadion, to są moje autorskie programy, moje autorskie pomysły i one funkcjonują do dzisiaj.
Mhm. Nigdy nie było pomysłu ani szansy na to, żeby pan objął posadę pierwszego selekcjonera reprezentacji Polski?
Nie, no może był pomysł, ale ja się nie spełniłem, bo przecież już objąłem funkcję selekcjonera w zastępstwie Andrzeja Strejlaua, to już były eliminacje praktycznie przegrane, więc już tam duży sukces odniósł Janusz Wójcik ze swoją drużyną olimpijską i to już było wiadomo, że on będzie następcą po Andrzeju Strejlale.
Mhm. Przegrane, tak. Mhm. I ta rola drugiego selekcjonera panu odpowiadała, czy nie? Czy też nie?
<laughs> Nigdy nie ma pełni satysfakcji, wie pan, ale mówię, ja nie szykowałem się na funkcję trenera takiego dużej klasy.
Mhm.
Byli zawodnicy nie zawsze się spełniają jako. Brakuje nam trochę może cierpliwości. Chętnie byśmy pokazali to, jak to się robi jeszcze jak zostałem tylko na początku trenerem, to ja biegałem z zawodnikami, oni mówili, że to niemożliwe, a ja pokazywałem, że to jest możliwe, już będąc trenerem.
Mhm.
Więc być może więcej cierpliwości pozwoliłoby mi może lepsze wyniki, większe efekty osiągnąć.
W latach 99-2001 był pan trenerem młodzieżowej reprezentacji Polski, prawda?
Chyba największym sukcesem był ten awans do 1/8 finału Młodzieżowych Mistrzostw Europy. Dlaczego my nie potrafiliśmy później tego przekuć na realny sukces w dorosłej piłce? Jak pan uważa?
Wie pan, no, żeby moja drużyna zaistniała, tam było paru ciekawych zawodników. Paru ciekawych, którzy później jeszcze grali w pierwszej reprezentacji, choćby Lewandowski, choćby Smolarek, Wasilewski, oni jeszcze aktualnie gdzieś tam pogrywają i kręcą się koło tej pierwszej reprezentacji. Ale ja mogę porównać do swoich czasów, kiedy trenerem pierwszej reprezentacji został Kazimierz Górski, to poza nazwiskiem takim jak Deyna, który już grał w reprezentacji i wyprzedzał młodzieżówkę zdecydowanie, Kasperczakiem, który był i Maszczykiem, pomocnikami, którzy byli już z odpowiednim stażem, to przyszła na to miejsce po olimpiadzie praktycznie cała drużyna młodzieżowa.
Mhm.
Myśmy byli zgrani ze sobą, bo myśmy grali ze sobą przez już wiele lat.
Mhm.
Myśmy ogrywali najlepsze drużyny europejskie w tych drużynach, w tych rozgrywkach młodzieżowych. Więc jak weszliśmy do pierwszego zespołu, to byliśmy zgranym kolektywem, fajną taką grupą zawodników, którzy chcieli coś, głodnych sukcesów, chcieliśmy coś osiągnąć.
Mhm.
A dzisiaj, jak pan widzi, Franek Smuda miał 3 lata na budowę zespołu. Przyszedł następny trener, powiedział, że zespołu nie ma. Zaczął znowu budować zespół i już dzisiaj od trenera mówi się, przegraliście eliminację, już dzisiaj trzeba budować na następne eliminacje do Mistrzostw Świata nową drużynę. Holendrzy, którzy grają jednym zespołem, proszę zobaczyć Hiszpanów, jednym zespołem cały czas. Ile lat grają? Czyli zespół musi, i to jest potwierdzenie, nasza drużyna młodzieżowa, która grała ze sobą, znaliśmy się jak łyse konie, weszliśmy do pierwszej reprezentacji i ciągnęliśmy to jeszcze parę lat. Drużyny Hiszpanii, drużyny Holandii grają jednym składem i rzadko, rzadko się tam jakiś zawodnik zmienia, a u nas my jesteśmy w trakcie, pierwsza reprezentacja u nas w trakcie budowy cały czas. To kiedy oni mają się ograć? Jak to jest cały czas dobór zawodników na tę pozycję?
Aha. A to pan ma na myśli to, że my nie czerpiemy z młodzieżówek, czy po prostu nasi młodzi piłkarze dzisiaj są zbyt słabi?
Chyba nie, no bo mamy drużynę, którą prowadzi trener Dorna i ona robi furorę.
Mhm.
Dużo tych młodych chłopaków, ale tę drużynę trzeba w dalszym ciągu prowadzić I ogrywać jak najwięcej z poważnymi przeciwnikami, żeby oni się ogrywali, żeby nabierali doświadczenia.
Mhm.
To nie mogą być takie przypadkowe mecze, wie pan. I te mecze muszą mieć odpowiednią rangę, żeby zawodnicy uwierzyli, że są w stanie pokonać wszystkich. Nasza drużyna, myśmy bili wszystkie drużyny młodzieżowe wtedy, myśmy odpadli z Niemcami, ale to tylko dlatego, że Kazio Górski wziął z młodzieżówki dwóch czy trzech najlepszych zawodników, bo potrzebował do pierwszej reprezentacji.
Mhm.
Tak to byśmy i Niemców ograli też.
Pan był bardzo dobrym piłkarzem czy wybitnym piłkarzem?
Proszę pana, nie chcę o sobie mówić, ja nie byłem dobrym piłkarzem i nie byłem wybitnym piłkarzem. O, mogę tak powiedzieć.
Słabym był pan piłkarzem, jak rozumiem.
No, słabym byłem piłkarzem, tak.
Te złoto olimpijskie to tak jakoś przy okazji, tak?
No, zawdzięczam kolegom z drużyny, wie pan, no, jeden zawodnik nie wygrał. Ja nie wygrałem złota olimpijskiego, to moi koledzy dobrze grali.
Mhm.
Deyna strzelił dwie bramki, proszę.
Skromność nieprawdopodobna. Pytam o to dlatego, że też wszyscy wracają. Jan Tomaszewski to w ogóle powiedział, że to była drużyna przeciętna, ale miała dwie gwiazdy. Lubańskiego i Deynę. Pan by się podpisał pod takim stwierdzeniem?
Nie. Nie. Włodek Lubański swoją karierę reprezentacyjną, i nad czym ja osobiście ubolewam, bo to był naprawdę super zawodnik, bardzo inteligentny zawodnik, doskonale wyszkolony technicznie. Jego kariera sportowa skończyła się w meczu w Chorzowie, kontuzją.
Kontuzją, tak.
Później źle leczony, miał olbrzymie problemy, żeby wrócić w ogóle do reprezentacji, ale jak wrócił, to już nie w takim stylu, jak grał wcześniej.
Mhm.
Kazio Deyna rzeczywiście to był wielki zawodnik. Kazio Deyna miał rzeczy, których, wie pan, no nie wszyscy zawodnicy, no on się w ogóle niczym nie martwił, niczym się nie przejmował. U niego nie widać było stresu w ogóle.
Mhm.
On z takim wyrachowaniem strzelał te swoje rogale, że najwięksi bramkarze to siadali na 4 litery i płakali, rozkładali ręce. Jeden może nieudany widziałem, to jest ten rzut karny z Argentyny. Ale Kazio był wielkim zawodnikiem, bardzo spokojny, o dużej wydolności. O bardzo dużej wydolności. Myśmy się kiedyś łapali razem na zajęciach, na Legii, na takich... Mieliśmy takie treningi wytrzymałościowe. Graliśmy 1 na 1 na całe boisko.
Mhm.
No to musieliśmy się złapać kiedyś i to były takie boje no, na śmierć i życie. I Kazio miał z tych wyników wydolnościowych miał jedne z najlepszych. Wydolnościowo był dobry. Wszyscy mówili, a Kazio kręci rogale, zwalnia grę. Nie, Kazio był naprawdę dobrym zawodnikiem wydolnościowo. Mógł pracować z przodu i z tyłu, tylko myśmy się godzili i w reprezentacji, czy nawet grając razem w Legii, godziłem się na to, by Kazio grał zdecydowanie w przodzie, bo on rozstrzygnął, potrafił jednym strzałem rozstrzygnąć losy meczu.
Mhm.
On to potrafił zrobić. Więc ja się godziłem na to, że mogę biegać za niego z tyłu.
A pan mówi nie... Mhm.
To nie była ujma, chodziło o to, żeby drużyna wygrała.
Ale pan mówi nie zgadzam... Aha. Pan mówi nie zgadzam się z Tomaszewskim, czyli? W czym pan się nie zgadza z Tomaszewskim? Bo mówił, że to...
Że tylko mieliśmy dwóch wybitnych zawodników. No a dzisiaj patrząc na to, przecież króla strzelców Mistrzostw Świata Grzegorz Lato zdobył, ale to się nie zdobywa tak z niczego.
Aha.
To się nie zdobywa tak z niczego. Andrzej Szarmach, który wszedł przecież w miejsce Lubańskiego, bo gdyby Lubański grał, to może by Andrzej Szarmach nie zagrał w tej reprezentacji.
Mhm.
Ale trener postawił na Szarmacha, bo przecież Włodek miał kontuzję, a poczynania nasze, dynamika Andrzeja, jeżeli chodzi o grę głową w polu karnym, to była niesamowita.
Mhm.
Andrzej był i odważny, i wsadził nogę, i głowę wsadził też tam, gdzie niektórzy nogę wsadzali. No. Był niesamowity.
Maszczyk, który pana zastępował niejako na Mistrzostwach Świata, to też był bardzo dobry piłkarz?
Widzi pan, i to, tak, świetny zawodnik. I proszę zobaczyć, ja gram wszystkie mecze, jeżeli chodzi o olimpiadę.
No właśnie.
Na olimpiadzie wszystkie gram, od początku do końca. Gram wszystkie mecze eliminacyjne. Mamy jechać, awansujemy do Mistrzostw Świata, mamy jechać na Mistrzostwa Świata, na obóz przed Mistrzostwami Świata do Zakopanego i Gadocha bawi się z Blautem butelką wody, wytrąca, młodszy Blaut wytrąca tą butelkę, ja na tą butelkę nadepnąłem. Chłopcy biegają, a ja mam 6 szwów założonych od spodu na stopie, w ogóle nie mogę trenować. I dochodzę późno. I w moje miejsce wchodzi Maszczyk do zespołu na stałe. I to chyba było szczęśliwe pociągnięcie trenera Górskiego. I w ogóle Kazio chyba miał szczęście, że postawił na Maszczyka, bo to, co Maszczyk grał na tych mistrzostwach, to ja pewnie u szczytu formy bym nie potrafił.
Jak to jest z tą grupą z 70. lat, 7-2, 7-4, później 7-6? Bo istnieje takie przekonanie, że nie mówię teraz o panu, ale że być może pan, pańscy koledzy To jak wstajecie rano, to myślicie o 74, jak kładziecie się spać, to dalej myślicie o tym 74, jakby żyjecie tymi wielkimi sukcesami. Tak jest rzeczywiście? Czy to jest już historia, do której wy może nie wracacie tak często, chyba że jesteście pytani o to w programach telewizyjnych?
No chyba, że jesteśmy pytani o, no czym, no chętnie są ludzie, którzy nam dziękują.
Mhm.
Wie pan, spotyka pan starszą panią, która jeszcze pamięta nazwisko i jest panu miło, jak ona do pana podejdzie i powie, a dziękuję, dziękuję za wzruszenia, ja to oglądałam, wie pan, z całą rodziną oglądaliśmy i to jest miłe. I to jest ostatnie spotkanie moje gdzieś tam z kibicami w Nidzicy, ludzie przychodzili, dziękowali.
Mhm.
To ja myślę, że to jest miłe i od tego się nie da się odciąć, no ale i też z tego nie ma, <laughs> poza taką przyjemnością, to co więcej możemy z tego osiągnąć? Już nic.
Wy dzisiaj powinniście być milionerami, prawda?
No myślę, wie pan, no, całą drużynę chciano kupić po Mistrzostwach Świata na pniu by sprzedali, całą drużynę. Jednemu udało się Gadosze wyjechać, trochę użyli podstępu, udało się, Gierka podeszli ludzie i udało mu się wyjechać do Francji. A tak naszym limitem wieku to było 32. Ja kończyłem karierę 30, już nie mogłem chodzić, wie pan, bo już zresztą medycyna sportowa u nas była w powijakach jeszcze, więc trochę mi zepsuto zdrowia. Także że już jak już wiadomo było, że Ćmikiewicz ma chore nogi i musi zakończyć karierę, to wyjazd za granicę nie miał sensu.
Mhm. Jak pan patrzy na to, co dzieje się dzisiaj, my mamy szansę, bo mówił pan chwilę o Smudzie, o Fornaliku, my mamy jakiekolwiek szanse, żeby, ja nie mówię, że za rok czy za dwa, za kilkanaście lat, nawiązać do tych wspaniałych sukcesów?
Ale za kilkanaście parę lat to jest w drużynie z fusów. Co my możemy wiedzieć, kto się urodzi za kilkanaście lat, jaki zawodnik będzie?
Mhm. No nie, no to on już żyje prawdopodobnie, natomiast...
Podstawy jakie są, no ale my o nim nic nie wiemy.
No właśnie, pytanie, czy jest myśl szkoleniowa. Pytanie, czy jest myśl szkoleniowa, o to chodzi.
No właśnie, o tej myśli szkoleniowej. Może mamy orliki, coraz więcej młodzieży może pójść na boisko, gdzie może pograć w dobrych warunkach.
Mhm.
W dobrych warunkach może sobie pograć w piłkę.
Mhm.
Jest tylko kwestia, jak zrobić, żeby młodzież przyciągnąć na te boiska. Jak zrobić, bo u nas w Polsce pokutuje, wie pan, jaka rzecz, że piłka nożna robi się elitarna, bo rodzic musi zapłacić trenera, musi opłacić trenera, musi składki klubowe opłacić, musi sprzęt kupić zawodnikowi, dziecku, piłkę.
Mhm.
To nie wszystkich stać jest na to. Czyli piłka robi się jakby elitarna. W piłkę grają te dzieci, których rodzice ponoszą, są w stanie ponieść pewne koszty.
Mhm.
Z tych biednych nie za bardzo i trzeba by było, a wiemy z dotychczasowych doświadczeń, że tam, gdzie była bieda, gdzie były trudne warunki, tam się rodziły charaktery i tam się talenty i piłkarze dobrze się rodzili.
I wielkie talenty. Mhm. Jakie ma pan plany na najbliższy czas?
Jakie plany? Chcielibyśmy podziękować Górskiemu,
Mhm.
bo to leży i to wszyscy byliśmy jego zawodnicy jednomyślni. Mamy już stadion imieniem Kazimierza Górskiego, chcemy jeszcze, żeby był pomnik Kazia Górskiego. To chcemy mu to podziękować i to nasze Stowarzyszenie Orły Górskiego pewnie w niedługim czasie uda nam się sfinalizować ten fakt. Pewnie jest fundacja imieniem Kazia Górskiego, która nad tym pracuje. Myślę, że idziemy w dobrym kierunku. Wie pan, no trudno mi powiedzieć o najbliższych planach.
Mhm.
Co może emeryt robić w najbliższym czasie?
Bawić się życiem.
No już na zabawę to jeszcze, na zabawę to trzeba mieć zdrowie jeszcze.
Korzystać z życia.
No, ale chciałem pan powiedzieć, że jeszcze gramy tam gdzieś w piłkę.
Mhm.
Chciałem, wie pan, taki graliśmy teraz, no już opowiadam to w formie anegdoty, gramy taki mecz gdzieś tam, już starsi od nas nie grają, czyli gramy cały czas z młodszymi od siebie, którzy chcą w końcu nas pokonać.
Mhm.
Jest 1-1, długo się utrzymuje wynik i piękną bramkę Janek Domarski strzela.
Mhm.
Ja biegnę do spikera, bo on mu powiedział tam, że Orły prowadzą 2-1, ale nic nie powiedział, że kto bramkę strzelił. Ja mówię, to Janek Domarski, 66 lat ukończone. A speaker tak jakby nie dowierzał, mówi, proszę państwa, Leszek Ćmikiewicz powiedział, że bramkę strzelił 66-letni Janek Domarski. Jakieś plakaty, jakieś zdjęcia z podpisami. Często jeździmy na...
Ale część tej ekipy unika telewizji. Unika wywiadów. Jan Domarski na przykład mówi, nie chcę. Antoni Szymanowski mówi, nie, nie mówię, że nigdy, ale na razie nie. Nie wiem, z czego to wynika.
No nie wiem, być może <laughs> wszystkich zakłócił Janek Tomaszewski, może nikt nie już więcej chyba zorów nikt mu nie dorówna, może się boją, że może <laughs> zostawili mu na wyłączność.
Mhm. Tak pan myśli?
<laughs> No nie wiem, rzeczywiście Antoś Szymanowski nawet w stosunku co do nas, nie na wszystkie nasze spotkania przyjeżdża.
Mhm.
Nie wiem, może kontempluje w samotności i tak mu to pasuje.
Mhm.
Ale są koledzy, którzy chętnie przyjeżdżają na każde nasze wezwanie. Już Janek Tomaszewski może już nie może, ale bramkarz rezerwowy Kalinowski jest jeszcze w dobrej formie. Jeszcze Bulzacki jest w dobrej formie. Już o Domarskim mówiłem, ale Kapka, Kusto, Kmiecik. Jeszcze się ruszamy, jeszcze można się sprawdzić na naszym tle.
Jeszcze jest ekipa.
Jeszcze jest ekipa.
Dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję.
Moje pokolenie tak trochę nie wie za bardzo chyba, jak dużo wy zrobiliście i dla polskiej piłki, i dla Polski w ogóle w tamtych czasach, prawda? Takie mam wrażenie, że moja babcia jak będzie oglądać ten wywiad, to się wzruszy.
Tak pan myśli?
Ale moja siostra już nie.
No, już tak. Chciałem powiedzieć, że na naszym wygrywaliśmy z najlepszymi drużynami, bo dzisiaj jak pan powie, że wygrywaliśmy z Brazylią, z Anglią, z Holandią,
Mhm. Z Urugwajem tam po drodze chyba?
gdzieś tam z Urugwajem, ale wygrywaliśmy z najlepszymi, no przecież z Niemcami. Gdybyśmy wygrali, a mecz był taki, że na dwie strony mógł być wynik, to mogliśmy być, byliśmy tyle od zdobycia Mistrzostwa Świata. Tyle. Tyle. Może organizacyjnie coś szwankowało, może brakowało doświadczenia przy nas, żeby może psychologa zabrakło, kogoś, kto by z nami rozmawiał, żeby to tak scementować jeszcze.
Mhm.
Mogliśmy wygrać z Niemcami, no mogliśmy być mistrzami świata. To tyle brakowało.
Ale wy wracacie rzeczywiście do tego meczu na wodzie?
Tyle.
To jest tak, że oglądacie sobie, nie wiem, powtórki z komentarzem Ciszewskiego i myślicie sobie, kurczę, jak było blisko.
Nie, no bo to było blisko. Ja panu powiem, myśmy w 95 roku zrewanżowali im się, Niemcom, tutaj na stadionie Legii wygraliśmy 4-1, ale to już drużyna Old Boy.
Mhm. Mhm.
Ale oni też, Beckenbauer, Miller i inni grali, Overath, oni tutaj grali też pełnym składem, wygraliśmy z nimi 4 tutaj i 1 w Warszawie. Ale oni też byli do pokonania. To. Wie pan, no, czegoś takiego, takich niuansów zabrakło, żebyśmy mogli wygrać. Być może ja to tłumaczę tym, że my byliśmy bardzo dynamiczną drużyną.
Mhm.
Nasza wielkość w tym czasie polegała na tym, że mieliśmy bardzo dynamiczne dwa skrzydła, Lato, Gadocha. Gadocha ile miał asyst przecież w tym Lato zdobywał bramki. Byliśmy drużyną taką szybko grającą, bardzo dynamiczną. A na tym terenie lepiej pasowało Niemcom, którzy byli raczej przygotowani do atletycznej takiej gry, mocnej, przygotowani na całe mistrzostwa, bo oni z tego słynęli.
Mhm.
I to raczej uśmiech natury spowodował, że im to boisko i ten lepiej pasowało niż nam.
Dziękuję za rozmowę. Życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia przede wszystkim i sukcesu w polskiej piłce.
Wzajemnie również. Dziękuję bardzo.
Lesław Ćmikiewicz, były reprezentant Polski, legenda Legii Warszawa, był moim Państwa gościem.